To miejsce od dziecka, lęk do tego miejsca, to jest kostnica. Już dawno nieczynna, ale za mojego dziecka tu pracował mój ojciec. Ja nieraz, mama nieraz kazała ojca na kolację zawołać. Była noc, wieczór, ja tu podchodziłem i wołałem tata, tata kogoś tam, powiedzmy, ubierał. I mieszkaliśmy tam. Ja z okna widziałem tą kostnicę. Każdego dnia po dwa, trzy pogrzeby szły z księdzem, z chorągwiami, bo to kiedyś były takie, wychodziły stąd i do kościoła to przez miasto przechodził ten pogrzeb. To ta śmierć, ta trauma od małego. Ja właśnie teraz rozmawiając, panie redaktorze, z panem, sam sobie uświadamiam, że ta trauma tej śmierci jakoś tych ludzi nieżywych, jakoś właśnie byłem od małego przy tym. I nigdy bym nie pomyślał, że jako dorosły człowiek będę szukał ludzi nieżywych. Nie wiem, co to jest. Nie jest to dla mnie aż takie ponure, ale ponuro to wygląda, tak patrząc z góry na to.